W piątek dwudziestego ósmego marca w sali narad Urzędu Miasta w Świdnicy odbyła się comiesięczna sesja Rady Miejskiej, podczas której pisarka i dziennikarka Agnieszka Dobkiewicz została uhonorowana tytułem Zasłużony dla miasta Świdnica. Radni podjęli też szereg ważnych uchwał niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania miasta.
Dzisiaj poza nadaniem tytułu zasłużonej dla miasta Świdnicy dla pani Agnieszki Dobkiewicz będziemy procedować siedemnaście uchwał. Wśród nich zmiany do budżetu. Dla mnie jedna z najistotniejszych to ta, gdzie dwa miliony złotych więcej będziemy przeznaczać na świdnickie zabytki. piętnaście wspólnot otrzyma dotację z gminy Miasto Świdnica, jeżeli radni tak zdecydują. W porządku obrad znajduje się także program opieki nad zwierzętami, a także zmiany miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Zmiana tekstowa dotyczy dzielnicy Śródmieście i będziemy także ogłaszać tekst jednolity dla dzielnicy Pafalu dwa. Jak radni będą decydować dzisiaj, zobaczymy. Mam nadzieję, że pomyślnie dla tych projektów, które będziemy dzisiaj przedkładać, czyli mam nadzieję, że będą sugerować się tylko i wyłącznie dobrem mieszkańców, a nie polityką.
Tak, taką niespodziankę zrobili mi radny, radni Rady Miejskiej, chcąc uhonorować moją pracę na rzecz miasta, wieloletnią pracę. Właściwie trudno to skomentować, no bo dla każdego człowieka jest to bardzo miły moment w jego życiu. Moja twórczość jest bardzo różnorodna. Ja miałam okazję już udzielać wywiadu do, do Telewizji Sudeckiej, więc tam trochę szerzej na ten temat mówiłam. Natomiast zajmuję się generalnie tym, co się wydarzyło na Dolnym Śląsku w tym takim bardzo przejściowym okresie, czyli po tym, jak odeszli stąd Niemcy, a przyszli tutaj Polacy, i o tym, co z tego się stworzyło i powstało.
Zaczniemy od programu ochrony nad zwierzętami. To jest taki program dorocznie, musi być zawsze przyjmowany, jest modyfikowany, bardzo ważny dla miasta, dla schroniska zwierząt. Potem będziemy mieli zmiany w budżecie. Przeznaczamy kolejne środki, właściwie miliony na renowację zabytków. Tym razem to będą trzy miliony. I duża część zabytków w naszym mieście, wspólnoty mieszkaniowe, ale również będzie Kościół Pokoju, który chcemy wesprzeć środkami finansowymi, będzie katedra, gdzie przeznaczymy sto tysięcy na naprawę zegara. Potem zajmiemy się podjęciem uchwały w sprawie ustalenia pomnika przyrody. To jest takie, taka okoliczność, kiedy Aleja Kasztanowa, bardzo stara, będzie objęta ochroną i będzie pomnikiem przyrody. Będą też, i to jest bardzo ważne, przeznaczone pieniądze na odbudowę szkód popowodziowych. dwieście pięćdziesiąt tysięcy chcemy przeznaczyć.
W imieniu Wód Polskich, które no, na ten moment nie mają takich możliwości, my chcemy Wody Polskie wyręczyć i te szkody, które powstały na terenie Świdnicy, dzielnica Kraszowice, e, aż do granic miasta, będą naprawiane. Mamy nadzieję, że dwieście pięćdziesiąt tysięcy wystarczy. Będzie też miła uroczystość, bo jedna z obywatelek naszego miasta będzie uhonorowana tytułem zasłużona dla miasta Świdnicy.
Zapytania i wnioski radnych zakończyły marcową sesję Rady Miejskiej w Świdnicy.